Teraz kolejny pomysł, tym razem prosta wędzarnia, która oprócz wędzenia ma bardzo praktyczną, dodatkową funkcję.
Materiały to cegły, glina i kawałek stalowej blachy. Kanał ten ma 3-4 metry długości, ponieważ musimy pamiętać, że wędzimy dymem, a nie ogniem. Im dłuższy kanał, tym lepsza wyjdzie wędzonka. Ja wprowadziłem tutaj taką modernizację, że to jest i wędzarnia, i suszarnia. Nad kanałem, który został przykryty stalową blachą, zrobiłem takie koryto, które jest na spodzie jest warstwa przemytych kamieni, dosyć grubych kamyków. Na to jest położona siatka i to jest super ekologiczna działkowa suszarnia. Tutaj w czasie wędzenia, albo nawet i specjalnie, jak rozpalę ogień, bardzo dobrze suszy się i grzyby, i jabłka, i śliwki, cokolwiek. Jeżeli rozpalę wieczorem i nagrzeję dobrze, te kamyki trzymają temperaturę przez całą noc. Rano przychodzę, wszystko jest doskonale ususzone.
Do wędzenia stosuje się wyłącznie gatunki drewna liściastego. Pan Eugeniusz używa rosnącej na jego działce olszy.
Jest to tak zwany sposób wędzenia na gorąco, czyli około 2 godziny trzyma się bardzo spokojny ogień, żeby było więcej dymu niż ognia. Te wędzonki powinny nasiąknąć dymem aż do środka. W miarę wędzenia podnosi się temperaturę. Także wędzonki, które wyciągnie się tutaj z tej beczki, są gotowe do spożycia bez konieczności gotowania. Jesteśmy w początkowej fazie wędzenia, ale w tej chwili to wygląda tak. Są to szynki, boczek, tam jeszcze jest rolada. Wszystko oczywiście kupowane jest u znajomego rolnika.
Zanim